Jednym z częściej poruszanych tematów w rodzinie jest bal w klasie Amelii, która kończy w tym roku szkołę podstawową.
Przydałaby mi się jakaś sukienka, nie? No muszę jakoś wyglądać.
Amelia, ale kupowałyśmy na we wrześniu na wesele. Sukienkę śmiało możesz w niej iść.
Nie no, mamo, no...
Że już sto pięćdziesiąt złotych zapłaciłam zaliczki, żeby w ogóle od czegoś zacząć, a pewnie z pięćset sześćset mi jeszcze pójdzie na ten bal.
Na co jeszcze to idzie?
Wiesz co, zależy, kosztuje około chyba sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu złotych za, za osobę. Trzeba zapłacić za D J-a, trzeba zapłacić yy, za fotografa. No wydatek za wydatkiem będzie.
Nic za darmo, jak to mówią.
No nie, no nie, no za darmo to teraz ksiądz się w kościele nawet nie modli.
Chcę mieć jakąś ładną, nową sukienkę.
No dobrze, to możemy kupić coś w Ciucholandzie, coś czasami są fajne okazje. Za stówę coś fajnego ogarniemy na pewno.
Takiej, co ja chcę, to nie kupię takiej w Ciucholandzie.
A jaką ty, kochanie, chcesz?
No, chcę jakąś z salonu z galerii. Moją wymarzoną sukienką na bal jest właśnie taka sukienka, która będzie granatowa, która będzie lśniała, czyli żeby właśnie przyciągała ten wzrok i na przykład, no nie wiem, żeby miała pasek wokół talii, no, złoty jakiś.
Amelia, a czy ty wiesz, jakie to są koszta?
Tak, no.
No ile taka suknia kosztuje?
No około pięćset złotych do tysiąca.
pięćset? pięćset do tysiąca?
Mamo, no takie teraz są ceny, no co ja zrobię, no.
Amelia, moja suknia ślubna kosztowała chyba z tysiąc złotych.
No mamo, ale ty wychodziłaś za mąż jakieś trzydzieści lat temu, no.
Jakie trzydzieści lat temu? Amelia, ja mam czterdzieści pięć lat, a nie siedemdziesiąt, no bez przesady.
O Jezu, no. Postaraj się mnie zrozumieć, no czasy się zmieniły.
Ja rozumiem, że czasy się zmieniły, ale, ale no, ja mam tak, taki zasób gotówki, jaki mam.
No dobra, no ale no proszę, no. Tak bym chciała tą sukienkę.
Gdy ja kończyłam ósmą klasę, nie było mowy ani marzeń o tym, żeby była jakaś zabawa czy komers. Zebraliśmy się klasą i poszliśmy nad staw zrobić jakieś ognisko, zjedliśmy kiełbasę, wypiliśmy orężadę, pośpiewaliśmy i każdy się rozstał. Teraz przebieranie w te suknie balowe, biżuteria, fryzjer, kosmetyczka, to tak naprawdę czyste szaleństwo i małe wesele.